A jako że mamy prawie siedemdziesiąt pięć tysięcy, to czas na krótkie podsumowanie. No i popatrzcie, krótkie plątanie się tutaj w okolicach Krakowa, sześćdziesiąt pięć kilometrów, piętnaście dwa i godzinę osiemnaście czas jazdy. Ale dlaczego takie duże zużycie? Niektórzy myślą, że małe. A dlatego, że z dwustu metrów wyjechaliśmy prawie nad, na siedemset metrów nad poziom morza. A jako że mamy prawie siedemdziesiąt pięć tysięcy, to czas na krótkie podsumowanie. Już tu kiedyś podsumowanie nagrywałem. No i to będzie bardzo krótkie podsumowanie, bo to nie ma o czym opowiadać. No kurczę, nic się nie psuje, jeździ. Nadal uważam, że to jest najlepsze auto, jakie w życiu miałem. Szkoda, że nie mam auta spalinowego, bo kanały, które opowiadają o naprawach aut spalinowych, tak się fajnie rozwijają, mają miliony odwiedzin, setki tysięcy subskrybentów. Miałem kilka spalinówek, też kupionych jako nowe. I do przebiegu siedemdziesiąt pięć tysięcy to już miałem wymienione klocki, czasem tarcze, czasem dwa razy klocki. Jakieś tam, e, jeśli to był diesel, to przepływomierz, jeśli to była benzyna, to wymienione świece, wymienione cewki zapłonowe, e, jakieś tam rzeczy w zawieszeniu czasem potrafiły się do stu tysięcy już się wysypać. A to kurczę, nic. Nawet żaróweczki nie wymieniłem, no. Nie ma o czym opowiadać. A, i ważna informacja, jak robicie przeglądy, e, to dzwońcie do kilku salonów, bo Kia poczyniła taką zmianę, że nie trzeba już wcale tego drogiego płynu, e, wlewać do, przy wymianie tego płynu chłodzącego akumulatory, czy falownik, bo to tak się nazywa, płyn do falownika. E, I przegląd z wymianą płynu potrafi kosztować już poniżej tysiąca złotych, tylko trzeba obdzwonić salony. Tutaj kolega obdzwonił i usłyszał, na, akurat to było na zwykły przegląd, cenę od stu dziewięćdziesięciu złotych do dwóch tysięcy stu złotych, natomiast najniższa cena, jaką słyszałem na przegląd z zmianą płynu, to dziewięćset osiemdziesiąt złotych. Oczywiście są różne rejony kraju i różne ceny i tutaj no, nie można mieć pretensji do kogoś, kto ma salon w centrum miasta, że ma wyższe ceny niż ktoś, kto w jakiejś wiosce na wschodzie Europy, no bo są po prostu inne koszty utrzymania i to pracowników, i, i lokalu, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, ja uważam, że to jest najlepszy pojazd, jaki mi się w życiu przytrafił. A, niestety mówiłem pod słońce, pewnie mnie nie będzie widać. Także chyba koniec tego przydługiego wywodu, bo nie ma o czym opowiadać. A, jak ktoś nie wiedział, to zakupiłem opony. Te same co do Leafa. dwieście piętnaście, pięćdziesiąt pięć, siedemnaście, dziewięćdziesiąt osiem W to jest ten właściwy homologowany rozmiar. I to są Goodyeary. Goodyear Vector Four Season Gen trzy. W Leafie mam Gen dwa i uważam, że te Gen dwa są lepsze, bo te choć są ciche, to potrafią takie dziwne dźwięki przy jakichś tam prędkościach wydawać, ale generalnie są ciche, bardzo dobrze zachowują się na e, mokrym. E, bardzo dobrze zachowują się na zakrętach. Jedyne, co bym na minus tym oponom e, dał, to e, jakoś wcześniej zaczyna uruchamiać się A B S. Nie wiem, czy ta guma jest za miękka i jakoś się ten bieżnik, bieżnik kładzie i A B S to odczytuje jako już poślizg kół, ale jakoś takie mam wrażenie, że częściej przy jakichś mocnych tutaj hamowaniach uruchom-, uruchamia mi się przy jakichś awaryjnych hamowaniach A B S niż to było na, e, na tych wszystkich oponach, które do tej pory miałem na, na Kijance. Także polecam pod rozwagę tego typu pojazdy. Są to świetne auta, więc na rynku wtórnym to bardzo ciężko znaleźć, ale jak będzie rynek wtórny tych, tych aut, to uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie. Ostatnie pomiary pojemności akumulatora wykazują sześćdziesiąt cztery kilowatogodziny, więc można by powiedzieć, że S O H sto procent i żadnej degradacji, no ale nie byłoby to uczciwe, bo trzeba powiedzieć, że na początku było sześćdziesiąt pięć sześćdziesiąt sześć. Takie, takie pomiary się mi udawało zrobić, więc degradacje jakieś tutaj dwa trzy procent na siedemdziesiąt pięć tysięcy kilometrów i dwa i pół roku. No tak to wygląda w nowoczesnych autach elektrycznych. Uważam, że świetny wynik, świetne rozwiązanie i naprawdę pojazd godny uwagi. Zachęcam też do oglądania całej playlisty o tym samochodzie. Jest też film na temat nowej Niro. Także co, nie przedłużam. Dziękuję za uwagę, dziękuję patronom za wsparcie i do zobaczenia. Cześć!